Witajcie w moim magazynie. Zaczynam dzisiaj przemianę w trzy, cztery, pięć postaci z K-popu The Hunters... K-pop The, Dem- Kpop The Demon Hunters. Nie wiem, czy oglądacie na Netflixie, ale mega mi się to spodobało. Kupiłam w moim lumpeksie za osiem złotych, bo był nowy towar, taką bluzkę. Chcę ją sobie zmodyfikować, żeby była pod tą trzecią laskę. A też to powinna być bardziej szara bluzka, ale nie widziałam, ale jest to typowy crop top, jak miała ta w różowych włosach, więc też zrobimy. I jedyna nazwa, co wstyd się przyznać dziewczyny, którą pamiętam, czyli Rumi, to ma takie coś. Jest to moim zdaniem za bardzo musztardowe takie. Powinno być żółte, ale po prostu sobie to jakoś pokolorujemy i mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze. Bo chcę, żeby, wiecie, tak fajnie te laski wyglądały, nie? I chcę jeszcze zrobić się na tego kota, więc będę potrzebowała też doniczkę jakąś z kwiatem. I jeszcze bym chciała też siebie zrobić za demona. Więc trzy, cztery, pięć makijaży będzie. Nie wierzę, skończyła mi się żółta farba, będę musiała dokupić, nic z tego nie będzie. Dopiero teraz się zorientowałam, że ta bluzka w ogóle nie pasuje pod tą kobitkę. Nawet nie jest ten kolor, nie wiem, co ja sobie myślałam, więc ona odpada, ale znalazłam u siebie taką starą sukienkę, więc sobie ją obetnę. Ten pasek sobie damy tutaj i jakoś to pomalujemy potem. Mam też zameczki takie ozdobne, więc teraz sklej na gorąco wjeżdża i będę z tym działała. To już wygląda katastroficznie. Te frędzle ciągle mi odpadały, jak to nagrywałam. Po prostu sklejałam już je czwarty, piąty, szósty raz. Witam w dniu pierwszym przemiany i zaczynamy od demona. Dlatego też przygotowałam sobie specjalny kapelusz, który ciągle się rozpada i robię sobie najpierw czarne brwi. Potem przejdziemy do czarnych oczu. Zastanawiałam się długo, jakie soczewy wybrać, ale padło na te i myślę, że one będą pasowały do... Czekajcie, czy wy widzicie? Mm. O! Padło na te soczewki. Myślę, że pasują do tematyki demona. I będziemy robić te zmazy U V. To będzie wyglądało... Mam fajną latarkę też U V. Myślałam, że lecicie. Objechałam sobie całe oko mocno eyelinerem i teraz jeszcze ciemnym cieniem dodatkowo sobie to tak trochę, wiecie, te granice blenduję i też dodaję takiej głębi jeszcze. Myślę, że wygląda dobrze to oko i wiecie, jeszcze ta żółta soczewa jak tu wiedzie, to będzie moc. Skończone! Jak widzicie, kapelusz się już rozpadł, to po prostu jest nieuniknione. Ja też już jestem cała brudna, ale jest nagrane i co? Czas na kolejne pozostałe cztery postaci, które jeszcze będę robiła. Te soczewki ciągle się przykrzywają i wiecie, nagle wyglądają y, tak, więc muszę całe nagranie to pilnować, no bo tak to wygląda komicznie i muszę je po prostu obracać, żeby były w dobrą stronę. Skala podobieństwa, proszę ocenić.
Kolejny dzień, kolejna robota K-popowych łowczyń demonów. Mam już pasma z przodu, to będzie peruka na Zoey. Docięłam sobie grzywkę i teraz tutaj spięłam sobie koczki, a z drugiej peruki, którą mam, niestety nie jest ona długa, tylko krótka, będę robiła sobie warkocze i te warkocze będę przyklejała na klej na gorąco tutaj, żeby te koczki były, no takie jak miała ona, nie? Drugi, drugi dzień. Teraz będzie Zoey. Ten top robiłam sama, co widać. Zobaczcie, to jest w ogóle od sukienki i tutaj powinien być biust, a jest on tutaj, więc jest na odwrót, ale tak po prostu to wyglądało lepiej. To sobie doszyłam, to w ogóle było do trzymania plastikowego pistoletu, więc mam to tutaj. I pasek też dokleiłam, to dokleiłam, to dokleiłam, jakoś jest, tak? W miarę do tego nawiązuję, więc będziemy robić teraz makijaż, ale powiem Wam, że robiłam wczoraj w ogóle na streamie kota i wyszedł on lepiej niż myślałam. Miałam specjalne, pokażę Wam, do kota przygotowałam sobie tak tego gołębia, czyli srokę tak naprawdę. Miałam go na głowie. Miałam dwie rękawiczki futerkowe i miałam oczywiście też perukę. Taką z grzywką sobie zrobiłam. Tutaj były takie fu, wywinięte i warkoczyk. Powiem Wam, że fajnie to wyszło. I gdzieś tutaj Wam wkleję zdjęcie, no bo streamowałam to i nie byłam w stanie Wam nagrać, jak to robiłam. Chociaż mam takie wstawki, jak to robiłam, ale pionowe. To może Wam jeszcze wrzucę i zobaczycie. Fryzurka już jest, ale perukę też robiłam sama. Zobaczcie sobie, musiałam przykleić osobne partie włosów, warkoczów, żeby to w miarę jakoś wyglądało. Nie było to łatwe zadanie i tych warkoczy w sumie nie widać na tych kokach, ale i tak się cieszymy, że peruka jest. Peruka siedzi. A w sumie to czy ona... Powiem szczerze, że myślałam, że będzie lepiej z tą peruką. No ale w sumie to ona tak miała wyglądać, więc nie wiem, jakie ja miałam oczekiwania. Jakieś, wiecie, wygórowane. Soczewki brązowe. Z tego, co tak się dopatrzyłam, to, to było brązowe oko. Więc też takie sobie wsadzam. I jeszcze będziemy kleić rzęsy, więc może całościowo to się jakoś obroni. I co? Chyba nawet, nie? Nawet takie jest podobieństwo, myślę. Zobaczę jeszcze, czy jakaś biżuteria na dłonie i idę nagrywać. Wycięłam jeszcze te takie, wiecie, tą jej broń. Myślę, że jest całkiem podobnie. Dobra, możemy to już ściągać po wszystkim. Ja już nie mam w ogóle miejsca na aparacie, żeby to wszystko nagrywać, a mam tam tylko jakby rzeczy na ten filmik jeden. Więc nie wiem, muszę to już pozgrywać. Dobra, i widzimy się w dniu jutrzejszym. Dzisiaj robimy jeszcze perukę na Rumi, a w dniu jutrzejszym robimy dwa makijaże na pozostałe dwie laski i mamy to! Dzisiaj nastał czas na Rumi i zacznę od plecenia tego ogromnego warkocza, którego ona miała. Mam już na sobie kurtkę, brakuje mi jeszcze tego elementu, będę sobie go doklejała tutaj. Mam jeszcze kolczyki na usznice i włosy, bo próbowałam zrobić perukę, ale wyszło to tragicznie. Dlatego przejdziemy i zrobimy po prostu warkocz na tych moich włosach i zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy je doplatać, a potem tutaj mam już zamówiony spray fioletowy, jest w troszeczkę innym odcieniu, ale już ratuję się czym mogę i po prostu te włosy tutaj spryskamy sobie tym. Po co ja wczoraj mam włosy? Mam świeże włosy i będą...
Wiem, że u góry wygląda tak katastroficznie, ale tutaj, zobaczcie, jest jakaś nadzieja. Ja jeszcze mam w ogóle dwa komplety włosów, więc myślę, że sobie jakoś je u góry wplotę, żeby było więcej tych fioletowych włosów i żeby to nie było takie oklapnięte. Ciężko samemu sobie to w ogóle zrobić. Robię to też w ogóle pierwszy raz w życiu takie coś na sobie. To jest trochę improwizacja. Miałam jakiś film, gdzie pani to robiła, ale tam naprawdę, jak się przyglądam, to ja za bardzo nie wiem, co ona robi. Więc myślę, że i tak jest spoko. Zastanawiałam się, czy zrobić ten warkocz, wiecie, tak typowo do ziemi, ale myślę, że nie ma sensu, bo boję się, że on będzie taki ciężki, że on po prostu mi zleci, więc chyba go zostawię taki, jak mam teraz. O, zobaczcie, tu już jest okej. Z tyłu <laughs> boję się trochę. Jest tragedia? I teraz tutaj sobie jakoś po prostu jeszcze u góry doczepię te włosy, żeby było ich więcej. Dam sobie też w ogóle spinkę może, żeby to podnieść. Myślę, że nie jest najgorzej. Tylko wiem, że mój kolor, ale jest spray, więc sprayem sobie to zaraz zrobię. Całe oko... <clears throat> Tracę głos. Całe oko wyrysuję... <laughs> Jak prawdziwa gwiazda K-popu. Całe oko wyrysuję sobie eyelinerem. Potem sobie jeszcze pojadę cieniem czarnym, żeby to troszeczkę rozblendować. Wjadą soczewki. Mam już w ogóle fioletowe brwi, nie wiem, czy widzicie. I powiem wam, że nawet to jakoś wygląda. Brakuje mi jeszcze wisiorka, ale to założymy sobie potem, bo na razie, wiecie, nie chcę, żeby to wyglądało jeszcze też już tak jak od razu efekt końcowy, więc jeszcze chcę coś potem dodać, no bo w makijażu to za bardzo nie poszalejemy, chociaż będę robiła też te U V ślady demona, więc to potem, ale to tak bardziej też na dłoniach, na rękach, no i to będzie tylko widoczne pod światłem U V. Próbuję się z tego rozplątać i ja nie wiem, czy to się kiedykolwiek uda. Jestem już taka głodna. Ściągnęłam to.